Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Tematem dzisiejszej recenzji będzie przenośna strugarka grubościowa do drewna D W siedem trzy trzy marki DeWalt. Zapraszam na film. Model D W siedem trzy trzy został wyposażony w wydajny silnik o mocy tysiąc osiemset watów, który umożliwia łatwe struganie dużych powierzchni. Konstrukcja urządzenia zbudowana jest w oparciu o cztery kolumny, co zapewnia płynny i precyzyjny ruch głowicy w górę i w dół. Specjalny system blokowania głowicy na żądanej wysokości z kolei zapewnia bardzo wysoką precyzję strugania, a pokrętło nastawcze współpracuje z dokładną podziałką określającą grubość obrabianego materiału. Urządzenie posiada duże stoły, podający oraz odbierający, które zapewniają pewne podparcie materiału poddanego obróbce. Otwory w podstawie umożliwiają szybkie mocowanie maszyny do stołu roboczego. Prędkość obrotowa urządzenia na biegu jałowym wynosi dziesięć tysięcy obrotów na minutę. Maksymalna szerokość obrabianego materiału to trzysta siedemnaście milimetrów, z kolei wysokość sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Maksymalna głębokość strugania jest równa dwa milimetry, a prędkość posuwu wynosi osiem metrów na minutę. Maszyna waży nieco ponad trzydzieści trzy i pół kilograma i posiada uchwyty do łatwego przenoszenia. Model D W siedem trzy trzy wykonany został w trzech typach, co wiąże się także z kompatybilnością zapasowych noży. Dla typu jeden i jeden A dedykowane są noże o symbolu D E siedem trzy trzy zero, do typu dwa noże o symbolu jeden zero zero cztery pięć cztery zero myślnik zero zero, a do typu jedenaście noże o symbolu N osiem osiem siedem osiem pięć cztery oraz jeden zero zero cztery pięć cztery zero myślnik zero zero. Prezentowane dziś narzędzie oraz zapasowe noże znajdziecie na stronie sklepu p h a b c kropka p l. Link do oferty znajdziecie w opisie do tego filmu. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.